No hej, witam dzisiaj z trasy w okolice Łodzi. Nie do końca to będzie Łódź, ale tam gdzieś blisko, także odcinek jakieś 140 km, troszkę może więcej w jedną stronę. Natomiast będzie autostrada, więc to będzie znowuż bez ładowania, ale tak trochę blisko tego maksymalnego zasięgu. A ja jestem teraz na obwodnicy S2 i zbliżam się już do tunelu, więc pokażę, jak statystyki na ten moment wyglądają. Po przejechaniu około 20 km, to jak widzicie jest około 13, niecałe 13 kWh na 100 km. Tak, a my już śmigamy tutaj tunelem. Jest aktualnie końcówka kwietnia. Temperatura to 15 stopni w tej chwili, słonecznie, fajna pogoda, więc zobaczymy, jak tam trasa będzie przebiegała. Nie powinno być jakichś specjalnych komplikacji. No poza tym może, że właśnie mamy większą część autostradową, więc zobaczymy, jak to tym razem z tym zasięgiem nam wejdzie. Samochód prognozował na początku 62, teraz w tunelu 63 na dojeździe, a mamy jeszcze 120 km na miejscu. No i właśnie jestem na odcinku, gdzie rozpoczyna się autostrada. Zużycie do tego momentu po 40 km to jest 12,7. No widać, ono dynamicznie rośnie, ponieważ jedziemy już autostradą, więc siłą rzeczy no jest to troszkę większe te zużycia. Do tego momentu właśnie to jest poniżej 13, a zaraz zacznie się trochę dłuższe, większe to przyspieszenie, zużycie. No i zobaczymy, ile też dowieziemy procent finalnie. Na razie powiem szczerze, że ta prędkość 140, ta przelotówka, no to czasami się daje jechać, czasami się zwalnia, ale większość samochodów jedzie prawym pasem wolniej, po prostu oszczędzają. I to mówię oczywiście o spalinówkach, nie o elektrykach.
Nagrywam teraz kawałeczek z prędkością 140, no i już niestety samochód mi wyskoczył, więc do tej pory tutaj ta obecna trasa to był zresetowany kawałeczek, no ale teraz już widzicie, że to nie jest prawdziwy pomiar, bo musiałem zahamować. I jeszcze raz skasowana jest obecna trasa. Widzę, że takim wzniesieniem delikatnym się przemieszczamy. Jest 140 równo ustawione na tempomacie i jadę lewym pasem. Na razie mam jeszcze jakąś odległość do samochodu przede mną. Powoli się zbliżam, ale na razie jeszcze z tą prędkością stałą, bez zmian się poruszam. No i obserwujemy. Teraz widać, że to wzniesienie już jest pokonane, jest w miarę płasko. To jest zużycie przy prędkości 140. No i teraz przez właśnie widzicie jaką odległość. 2 km jadę z tą prędkością na razie bez zmian. Samochód akurat zjechał na prawy pas, więc być może uda mi się kontynuować stosunkowo długo utrzymywanie tej prędkości. Tak. No i zbliżam się do kolejnego auta, zobaczymy, czy zjedzie. Na razie się udaje, więc będziemy mieli odcinek taki pomiarowy, no już z ponad 3 km przy prędkości 140. Widać, że to jest około 20 kWh na 100 km zużycie. Teraz mamy wzniesienie. No już jest przepłaszczenie i będzie bardziej równo w tej chwili, więc podejrzewam, że to będzie się też zachowywało w okolicy tych 20 cały czas. No mówiąc szczerze, nie spodziewałem się, że będę mógł 5 km jechać non-stop z taką prędkością. Jestem delikatnie zaskoczony, że tak to się udaje.
Ale taki odcinek się trafił. Powoli chyba już zbliżamy się do końca, bo coś jedzie na lewym pasie i no tak, raczej już nie zjedzie mi, bo mija ciężarówkę. No ale to już jest spory, spory odcinek pomiarowy. Na razie cały czas 140, no i w tym momencie już ta prędkość mi spada. Zjechał mi samochód, ale zaraz będą następne, które dogonię. No ale sporo, sporo to dało do jakiejś tam informacji, jakie to zużycie przy takiej prędkości jest. I to jest moment, w którym będę już opuszczał autostradę. Do tego momentu 16 kWh na 100 km jest zużycie. No i teraz już kieruję się na taką drogę dojazdową. Zjeżdżam i będziemy jechać takimi mniejszymi trasami. 59% to jest prognoza dotarcia. No troszkę tam szybciej może jechałem niż można by było na autostradzie, dlatego te zużycie, te planowane dotarcie się tam delikatnie zmniejszyło, no ale 59% to jest i tak dla mnie bardzo bezpiecznie, bo spokojnie sobie wrócę, więc nie trzeba było tutaj jakoś oszczędzać.
Średnia z całego odcinka 15 kWh na 100 km. Zostało zużyte niecałe 40% akumulatora, co stanowi 166 km według Tesli. Można było zaoszczędzić 6,5%, nie przekraczając 110 km na godzinę, a wiatr niekorzystny zabrał 2,2% baterii. Jeszcze raz na koniec statystyki po dojeździe.
No powiem tylko, że dotarliśmy zupełnie bez jakiegoś odczucia różnicy między jazdą samochodem spalinowym czy elektrycznym. Wręcz dużo aut, jak powiedziałem wcześniej, poruszało się wolniej i oszczędzało. Tutaj ja tego nie potrzebowałem i taki odcinek właśnie około tam 145 km w jedną stronę i powrót, czyli poniżej 300 km trasą autostradową i taką podmiejską, mieszaną, to jest w takich dogodnych warunkach zupełnie bez żadnego problemu.
No, po załatwieniu wszystkich spraw będę meldował się już z trasy powrotnej. Tam będę miał coś jeszcze po drodze do załatwienia w samej Warszawie, ale odcinek powrotny będzie podobny. Jestem na powrocie i ta ostatnia trasa obecna to ten kawałeczek dojazdu do autostrady. No jak widać w takich warunkach 18 stopni jest w tej chwili słonecznie, to zużycie poniżej 10 kWh na 100 km, a w zasadzie 9, można powiedzieć, sięga. No i za chwilkę wjeżdżam na autostradę, no to to się zdecydowanie zmieni. Jestem już na autostradzie, ale tutaj nie ujadę za daleko, bo mam za 6 minut 7 ponad kilometrów McDonalda i tam drobny odpoczynek planuję. Nie wiem, czy tam jest stacja ładowania, ale ładować się na pewno nie będę.
Tak wyglądają statystyki po dojeździe na odpoczynek.
Tak właśnie wygląda jazda po autostradzie. Już od kilku minut jadę sobie za kamperem z takimi oto prędkościami. A jak się by tam po horyzont zajrzeć, to na lewym pasie sporo maruderów. No tak to właśnie wygląda. A więc od przystanku jechałem 23 kilometry. Od przystanku na jedzenie, no średnia spadła bardzo, no bo jadę na początku trochę się udało jechać 140, potem spadło to strasznie, no i teraz mi zjechał, no zobaczymy, może się rozpędzimy, właśnie przede mną pusta trasa się robi. No tak wygląda ten odcinek, a ja muszę załatwić tam jeszcze coś w galerii, więc będę miał 30% gdzieś mniej więcej jak dojadę, a potem już blisko do domu. To tak ta trasa wygląda. No w tej chwili troszkę się przeluźniło i znowu możemy jechać i to tak jest. Chwilę jedziemy, chwilę stoimy, znaczy no nie stoimy, ale zwalniamy za maruderami. No jeśli myślicie, że to jest parking, to nie, to są prędkości na trasie, które w tej chwili rozwijamy. Co prawda już jestem blisko Warszawy i tutaj tych rozjazdów, ale gwałtowne zatrzymanie do zera i tam takie prędkości typu 30, 40 lub kilkanaście. No tak to niestety jest, więc do tej pory udało nam się przejechać, już pokażę, jeśli chodzi o statystykę, 70 km od przystanku, niecałe 15 kWh na 100 km, a z całej tej dzisiejszej podróży mamy 14,1.
Po 260 niemal kilometrach. Jestem już na moście Siekierkowskim. No, tędy jadę akurat nie trasą, nie obwodnicą Warszawy ze względu na temat, który tutaj muszę załatwić. Natomiast no, pokażę tylko te statystyki, jak to wygląda, bo już niewiele do końca zostało. To jest tak, cała ta nasza wyprawa to jest niecałe 280 km, 14 mniej więcej średnia kilowatogodzin na 100 km. No i od ładowania też podobnie to wygląda, bo to nie było żadnego ładowania i obecna trasa też ta średnia zbliżona. To jest odcinek, który ruszyłem z Mopa na autostradzie, więc trochę autostrady, ale widzieliście, jak też ta autostrada wyglądała, czyli łącznie z zatrzymaniem w pewnym momencie. Już może to nie była autostrada, tylko ekspresówka na wlocie do Warszawy, ale średnia z tego odcinka całego tak wygląda. Ja dojadę tam do centrum handlowym na 29%. Najwyżej jeszcze coś będzie ciekawego, albo na samym końcu dam znać, jak to wyszło. I to krótko statystyka już po dojeździe na miejsce. 134 i z tej krótszej trasy, a z całości 13,7 kWh na 100 km po 280 km.
A to już statystyki po dojeździe do domu. Widać, wygląda to podobnie, a można oszacować zasięg całkowity w takiej trasie na 400 km. Dojechałem na 27%.